Siemka widzowie. Jeden dzień przerwy był tylko, ale już mi lepiej. Zaczynamy w takim razie. Kurde no. Dobra, jeszcze jedna krcz. No niestety. Co jest z tym? No. Dwójeczki. No i niestety. Zaraz. Zaraz, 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 zaraz. To będzie króciutki niestety odcineczek. Bo wiecie, chcę spędzić ten czas z moją ukochaną. Kurczę no. Dobra, to tak. Tak. Wiem, że mogłem. Mam pomysł. Dawajcie coś innego. Super. O, razy 4. A zaraz, znaczy razy 3. Nie będzie? Nie będzie. A niestety musimy coś takiego zrobić. Bo już nie będzie ani razu. Dobra. Kończymy na ten odcineczek. Bo mam jeszcze... Dobra, jeszcze jedną rundkę możemy rozegrać. Żeby nie było taki krótki.
I 24. Kurde, mogłem 29 wziąć. Dobra. Dobra tam. Głowa myśli. Czwóry, dwójeczki. Hop, hop, hop. Hop, zagraj. Kurde, mogłem razy 3 wziąć. O! Teraz zobaczcie, co się stanie. Razy 4 i 29. Trójeczki, hop. Dobra. Zagraj. Jeszcze czwóreczki mi brakują. No i pięknie. No niestety. Dobra, jeszcze tam. No i tu będzie niestety tylko razy 0. Albo i nie. 22. I chyba tutaj będzie... No. Dobra. Jednak nie. D. Nie będziemy nawet próbować. Bo znamy niestety tę grę. No i klops, nie zakwalifikowałem się, ale już. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Może już dzisiaj jeszcze jeden odcinek nagram, więc do zobaczenia.